Emerytura dla każdego seniora powinna być okresem odpoczynku od pracy, stresu i wszelkich trosk dnia codziennego. Niestety, jak pokazuje prawdziwe życie, teoria bardzo rzadko idzie w parze z praktyką. Wiele polskich emerytów przechodzi przez prawdziwy koszmar, który zabiera im radość z życia i obdziera ich z godności. Do grona tych osób należała jedna z kultowych dziennikarek telewizji polskiej. Emerytura w Polsce to bardzo przykry temat. Niewiele osób może liczyć na wysokie świadczenia, które poza zapewnieniem podstawowych potrzeb pozwalałyby jeszcze na własne przyjemności czy też finansowe wspomaganie wnuków. Na żenująco niskie kwoty emerytur skarży się coraz więcej gwiazd, które na stare lata zostały z niczym. Na taki stan rzeczy nie poskarży się już jednak Irena Dziedzic. Kobieta tkwiła, a następnie zmarła w biedzie. Irena Dziedzic była indywidualistką. Na stare lata została zupełnie sama. Irena Dziedzic jest niemal ikoną telewizji polskiej. Kobieta była prekursorką programów w typie talk show. Sama z powodzeniem prowadziła format tego pokroju. Chociaż przez lata zasłużyła się dla telewizji. To gdy zdrowie i uroda przeminęły, telewizja nie zainteresowała się nią.
Kobieta pracowała na śmieciowych umowach, przez co do zusu nie wpływały zbyt wysokie składki. Ta z pozoru niewinna rzecz przemieniła się z czasem w istne piekło. Prowadząca Teleecho zawsze stawiała na niezależność. Tyczyło się to zarówno kwestii zawodowych, jak i osobistych. Mimo iż takie podejście zapewniło jej karierę i rozpoznawalność, to nie przyniosło jej sukcesu na polu prywatnym. Kobieta nigdy nie związała się na stałe z żadnym mężczyzną, nie wyszła za mąż, nie miała również dzieci. Gdy nadszedł czas na pożegnanie się z pracą, została zupełnie sama. Niska emerytura doprowadziła ją do ostateczności. Irena Dziedzic zmarła w listopadzie ubiegłego roku. Zanim to się jednak stało, kobieta żyła w ubóstwie. Jej emerytura oscylowała w okolicach dziewięćset złotych, co nie pozwalało jej na utrzymanie siebie oraz swojego ukochanego mieszkania na Saskiej Kępie. Aby móc przeżyć, Irena zdecydowała się na drastyczny krok. Aby móc normalnie żyć, dziennikarka podjęła odważną decyzję. Chciała oddać swoje mieszkanie za pół darmo, oby tylko ktoś wsparł ją finansowo. Układ miał być prosty, ktoś co miesiąc wpłaca jej na konto sumę pozwalającą na przeżycie. A ona przepisuje na niego mieszkanie. Niestety, ten plan również się nie powiódł.
Ostatnie lata swojego życia kobieta spędziła w samotności, na skraju ubóstwa. Gwiazdy telewizji, Jana Suzina osiemdziesiąt dwa L i Irena Dziedzic dziewięćdziesiąt trzy L. Przed laty połączył płomienny romans. Wszystko układało się świetnie do czasu, gdy prezenterka nie dowiedziała się o niewierności partnera. Wtedy postanowiła się na nim zemścić i zostawiła go z ogromnym kredytem. Pod budynek telewizji podjeżdża lśniący nowością samochód A W S P siedemdziesiąt. Zatrzymuje się tuż przed drzwiami, by wszyscy mogli podziwiać, jak wysiada z niego gwiazda programu Teleecho. Irena Dziedzic powoli otwiera drzwi, dotykając nogami ziemi, tak by wszyscy mogli zauważyć jej szykowne buty. Spogląda wymownie na portiera, szukając podziwu w jego oczach. W pewnym momencie dostrzega zmierzającego w jej stronę Jana Suzina. Uśmiecha się promiennie, jak to zakochana kobieta i wręcza mu kluczyki. W końcu to ich wspólny samochód. Tak się przecież umówili. Irena Dziedzic kilka miesięcy wcześniej poprowadziła pierwszy odcinek swojego programu, który bardzo spodobał się widowni. Zbierała też pochwały szefów. Podobały się im pytania, jakie w profesjonalny, chłodny sposób zadawała uczestnikom. Nie przeszkadzało im to, że o Dziedzic, jak o nikim innym, plotkowano na telewizyjnych korytarzach. Tematem numer jeden był jej romans z Janem Suzinem, mimo że wciąż była mężatką.
Wszyscy wiedzieli, że jeszcze nie rozwiodła się z inżynierem Januszem Bałabanem. A już zdążyła zamieszkać przy ulicy Hożej z prezenterem o zabójczym głosie, w którym niebawem miała zakochać się cała damska widownia. Zresztą do okienka telewizyjnego trafił on dzięki Irenie Dziedzic. Raczkująca dopiero telewizja ogłosiła konkurs na prezenterów. Informacje o nim przeczytali w gazecie przyjaciele dwudziestopięcioletniego architekta, który właśnie zajmował się projektowaniem popularnych M D M-ów. Podsunęli mu ją, gdyż już wtedy na wielu robił wrażenie przepiękny, głęboki głos Suzina. Jednak szanse dostania się do telewizji były małe. Zgłosiło się w końcu ponad dwieście kandydatów. Jedną z osób zasiadających w komisji była Irena Dziedzic, której Suzin od razu wpadł w oko. Choć chyba nie tylko jej, bo Adam Hanuszkiewicz też był za tym, żeby go przyjąć. Spodobało mu się, jak młody mężczyzna wywiązał się z zadania wypełnienia ewentualnej dziury w programie. Kiedy został o to poproszony, chwilę pomyślał i patrząc w oko kamery, powiedział: Mam dla państwa dobrą wiadomość. Po przerwie szykujemy rzecz, która na pewno się państwu spodoba. Otóż Telewizja Polska kupiła w Paryżu serię filmów dla panów, które będziemy nadawać codziennie w godzinach wieczornych. To był oczywiście żart, ale właśnie poczucie humoru było jedną z cech Suzina, która uwiodła dziennikarkę. Jednak o samochodzie, który zamierzali kupić, rozmawiali na poważnie.
Irena, która miała chody w wyższych sferach partyjnych, załatwiła talon na wymarzone auto. Problem leżał w tym, że było ono, jak na ówczesne warunki, koszmarnie drogie. Kosztowało bowiem sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych, trzeba było więc wziąć kredyt. Nie mogli tego zrobić razem, bo przecież nie byli małżeństwem. Choć data jej rozwodu zbliżała się wielkimi krokami. Dlatego postanowili, że ona weźmie pożyczkę na siebie, a Jan Suzin i jego kolega zostaną żyrantami. Czyli osobami, które w razie niespłacania długu są zobowiązane do oddania pieniędzy. Do czasu wszystko układało się fantastycznie. Miłość kwitła, a kariera obydwojga była na jak najlepszej drodze. Zatem co miesiąc odprowadzali razem do banku stosowną kwotę. Jednak w pewnym momencie Jan zaczął coraz później wracać do domu. Życzliwe koleżanki doniosły Irenie Dziedzic, że widywany jest na mieście z aktorką Alicją Pawlicką. Sielanka prysła jak bańka mydlana. Dziennikarka wystawiła za drzwi walizki prezentera, zostawiając sobie kluczyki do samochodu. Ale kredytu sama dalej spłacać nie zamierzała. W efekcie tego u Suzina i jego kolegi pojawił się komornik. Sprawa zrobiła się tak głośna na telewizyjnych korytarzach, że kierownictwo zwołało w tym celu zebranie partyjne. Uchwalono na nim, że skoro towarzyszka Dziedzic nie ma pieniędzy na raty, Należy jej przyznać premię w wysokości trzy tysiące złotych, tylko że ona wzięła pieniądze i, jak to czasami ze zdradzonymi kobietami bywa, wydała je wszystkie na ciuchy. A miała gdzie, bo właśnie powstała pierwsza w komunistycznej Polsce luksusowa marka, czyli Moda Polska. Jan Suzin postanowił dla świętego spokoju honorowo spłacić kredyt. I tylko złościł się, gdy z daleka widział, jak świetnie ubrana Irena podjeżdża ich samochodem pod budynek telewizji, by poprowadzić swój cieszący się coraz większą popularnością program Teleecho.